Cześć, jesteśmy dzisiaj nad Jeziorem Kowalskim. Jest to dla mnie miejsce takie dość sentymentalne, ponieważ spędziłem tutaj połowę swojego dzieciństwa, przyjeżdżając z tatą na ryby. Przyjechaliśmy dzisiaj, żeby połowić dystansowo, feederem klasycznym. Postaram się pokazać, jak ja robię zestaw, jak prawidłowo moim zdaniem rzucać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oby udało się coś złowić. Liczymy tutaj na fajne leszcze, ponieważ ryby tutaj na zimę często się gromadzą. Potrafimy tutaj złowić fajne bonusowe leszcze, 1,5 kilogramowe czasami. Także miejmy nadzieję, że dzisiaj coś się uda złowić. Do dzisiejszego łowienia przygotujemy sobie niewielką ilość zanęty. W moim przypadku będzie to moja ulubiona zanęta Gold Pro Black. Myślę, że połowę albo całą nawet paczkę ziemi takiej rzecznej, ponieważ teraz jest okres zimowy, te ryby już aż tak aktywnie nie pobierają, także będziemy się starać tą zanętę dawkować naprawdę w niewielkich ilościach. I głównym, na czym będę się skupiał, to będzie podanie Jokersa. Zaraz sobie go jeszcze rozproszymy i zaczynamy mieszać. Po nawilżeniu niewielką ilością wody przetrzemy sobie tą zanętę przez sito, ponieważ powstały nam takie grudki, a przy takim zimowym łowieniu, kiedy te ryby nie mogą za bardzo się nasycić tą zanętą, musimy ją jak najbardziej rozdrobnić, także przecinamy ją przez sito. W moim przypadku jest to sito 3 mm. Przy okazji jeszcze równomiernie rozłożymy teraz wodę, która była w tej zanęcie. Poczekamy chwilę, bo ta zanęta na pewno wpije trochę tej wody i zaraz będziemy ją domaczać, ale tym razem już z atomizera, a nie z ręki.
Rozproszymy sobie teraz jokersa. Wrzucimy sobie go do miski. I ja używam zwykłej suchej glinki do rozpraszania tego jokersa. Jest to dla mnie istotne, szczególnie o tej porze roku, ponieważ jakbyśmy mieli tego jokersa takiego jak jest z gazety, on jest strasznie pogrupowany. No a wiadomo, jak takie coś by wpadło do wody, to ryba, biorąc jeden taki kąsek tych ochotek, odpływa i jest najedzona. A jak podamy jej te ochotki rozproszone, to wtedy ona bierze sobie kilka, jedną, dwie i nadal pozostaje w naszym łowisku. W momencie, kiedy teraz ta zanęta nam dochodzi do siebie, ja zajmę się zaklipsowaniem na odpowiednim dystansie. Przed chwilą sobie przesondowałem dno i do 80 metra bez problemu nie mam, przynajmniej nie wyczułem żadnych zaczepów. Z racji tego, że chcemy pokazać dystansowe łowienie, zaklipsuję się na 60 metrze, także idziemy odmierzać. Jak Mateusza jeszcze nie było, to udało się rzucić na około 90 parę metrów, to było około 100 obrotów korbką, ale wiadomo, to był sam koszyk bez przyponu, a przypon potrafi skrócić rzut o naprawdę 10-20%, myślę, że minimum przez opory, jakie stawia w powietrzu. W międzyczasie zrobimy sobie zestaw na drugiej wędce. Do plecionki dowiążemy sobie około 15 metrów strzałówki. Używam takiego odcinka strzałówki, ponieważ chcę, żeby przy rzucie szczytówka potrafi jeszcze się bujać. I w momencie, kiedy mielibyśmy za krótką tą strzałówkę, to mógłby węzeł przechodzić przez ostatnie przelotki w momencie, kiedy ona jeszcze się mocno buja i mogłoby to powodować złamania szczytówek. A tak Dajemy troszeczkę więcej czasu, wtedy ten węzeł sobie przechodzi, jak już ta szczytówka się troszeczkę bardziej uspokoi, a dodatkowo mamy troszeczkę większą amortyzację tych wszystkich zrywów ryb. Także ja używam do strzałówki żyłki 0,25 mm. Używałem kiedyś 0,22, ale przy dystansowym łowieniu potrafiła ona pękać i od jakiegoś czasu zacząłem używać 0,25. Nie wpływa to jakoś znacznie na jakość brań, a mamy to poczucie bezpieczeństwa, że nie urwiemy zestawu. Mój zestaw do dystansowego łowienia nie różni się zbytnio od klasycznego zestawu, którym łowię na bliższych dystansach. Oprócz tego, że mamy dłuższy odcinek strzałówki, tak jak wspominałem wcześniej, około 15-metrowy. Potem na tą strzałówkę zakładam krętlik z agrafką, do którego przymontowany jest koszyk. Następnie koralik, który powoduje, że krętlik z agrafką nie przelatuje nam przez węzeł. Koralik opiera się na tym węźle. Następnie mamy skrętkę kilkucentymetrową, a do skrętki dowiązany mamy przypon. Najważniejszą rzeczą, albo jedną z najważniejszych rzeczy przy łowieniu dystansowym jest technika rzutu. Bardzo ważnym elementem jest to, aby rzucać metodą wahadłową, żeby położyć sobie koszyk przed sobą, znaleźć punkt odniesienia, rozpędzić ten koszyk do przodu, pozwolić, żeby on przeszedł za nas i wykorzystać tą całą siłę, która jest spowodowana przez to, że koszyk napina nam szczytówkę, przez co nie musimy wkładać zbyt dużej siły naszymi rękoma w oddanie rzutu. Dodatkową, bardzo ważną rzeczą, którą trzeba zaznaczyć, jest to, że przy dystansowym łowieniu i takich rzutach na takie dalekie odległości nie może powstać ani chwila zawahania. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby koszyk poluzował nam szczytówkę, albo nie możemy przez chwilę stwierdzić, że a może jednak wędka nie da rady. Nie ma miejsca tutaj na takie rzeczy, ponieważ przy każdym zluzowaniu szczytówki istnieje prawdopodobieństwo, że zawinie nam się coś o szczytówkę i w momencie oddania rzutu albo urwiemy cały zestaw, albo złamiemy szczytówkę, a w najgorszym wypadku możemy złamać nawet wędkę.
Jak mogliście zaobserwować przy tym rzucie, który przed chwilą oddałem, bardzo ważnym elementem tego rzutu było uniesienie rąk wysoko do góry i dociągnięcie tą lewą ręką dolnika do siebie. Takie coś pozwala nam na oddanie o wiele mniej siłowych rzutów. Są to rzuty bardziej techniczne, które wykorzystują tą siłę tego pędu, tego koszyczka, a zarazem efektem tej dźwigni dodajemy jeszcze mocy i naprawdę nie trzeba wkładać w to ogromnej siły. Kończąc jeszcze sprawę dystansowego łowienia, warto było wspomnieć jeszcze o koszyczkach. Moim zdaniem są dwa rodzaje koszyczków do łowienia dystansowego, takie podstawowe. Wiadomo, są jeszcze różne inne modele różnych firm, ale warto się skupić na dwóch podstawowych modelach. Będą to koszyczki typu bullet i takie tutaj z pierścieniem na dole. Moim zdaniem takimi koszyczkami jesteśmy w stanie rzucać na te dalsze dystanse, dystanse 60-70 metrów. Takie koszyczki z tym dolnym obciążeniem niestety przy moim łowieniu, tak jak ja próbowałem łowić na 50 metrów, to już było bardzo ciężko. Tutaj to rozłożenie tego ołowiu jednak nie jest tak dobre jak w tym. Ten koszyczek powoduje to ułożenie tego ołowiu powoduje, że te koszyczki są przez ten cały ołów ciągnięte i jednak możemy oddawać te rzuty dalsze. Te koszyczki też są dobre, ale myślę tak do 50 metrów, bo dalej już może być problem, żeby nimi rzucać, bo będą po prostu nie dolatywać. Zbliżamy się już dzisiaj do końcówki łowienia. Niestety dzisiaj ryby nie za bardzo chciały współpracować. 2 tygodnie temu przyszły dosyć konkretne ochłodzenia, no i widać, ryba bardzo mocno na to reaguje, bo wszystkie ryby dzisiaj, brania były strasznie delikatne, wszystkie ryby były praktycznie zapięte delikatnie za wargę. Nie żerują już aktywnie te ryby, są takie widać ospałe. Także no nic, trzeba szukać tych ryb. Zachęcam wszystkich do próbowania dystansowego łowienia, bo w okresie zimowym jest to czasami kluczowe, bo są miejsca, które dalej są głębsze i te ryby tam się mogą gromadzić. No nam się dzisiaj niestety nie udało, ale szczerze zachęcam i jakbyście mieli jakieś pytania, to zachęcam do pisania ich w komentarzach, na pewno się do nich jakoś odniesiemy.
Szkoda komentować. Nieciekawie. Ryby ospałe, mało aktywne. W końcu grudzień, zima.